Witaj mój ukochany synu, dziś chcę ci powiedzieć, że przemieniam twoje życie. Zamienię wasze smutki na radość i uczynię was szczęśliwymi i bogatymi. Przygotuj się na wspaniały czas, pełen cudownych zwycięstw i odkryć. Posłuchaj jeszcze raz, dzisiaj chcę ci powiedzieć, że przemieniam twoje życie. Zamienię wasze smutki na radość i uczynię was szczęśliwymi i bogatymi. Przygotuj się na wspaniały czas, pełen cudownych zwycięstw i odkryć. Mój drogi synu, jeśli wierzysz w moje słowa, obejrzyj ten film do końca, aby być błogosławionym. Dziś jestem waszym schronieniem, jestem waszą siłą i waszą pomocą. Stały, gdy robi się ciężko. Jestem Bogiem Wszechmogącym, tym, który stworzył wszechświat i mogę przekroczyć wszystkie wasze oczekiwania i pragnienia. Spełnię wszystkie twoje marzenia, jeśli uwierzysz temu słowu. Napisz, Wszechmogący Boże, wierzę i wierzę w Twoje słowa i obietnice dotyczące mojego życia. Moje błogosławione dziecko, nie odkładaj modlitwy na bok, znajdź dla mnie czas każdego dnia poprzez cichą refleksję, poprzez modlitwę. A z intymnego związku możesz obcować ze mną w ukryciu. To właśnie w tych chwilach ujawniam swoją boską mądrość i oświetlam Twoją ścieżkę. Poszukaj, co to jest, szepty waszej duszy, bo jestem gotów was oświecić. Wiedz, że nie wymagam od ciebie perfekcji, historii sukcesu, liczy się dla mnie to, żebyś dążył, abyś żył zgodnie z moimi naukami i zasadami. Przyjmuję postawę wytrwałości i odważnie podążam ścieżką prawości, wiedząc, że jestem z wami na każdym kroku. Jeśli mi ufasz, napisz w komentarzach, ja ufam. Następny miesiąc będzie dla ciebie fantastyczny, zmienię twoją historię na pełną szczęścia, uzdrowienia i sukcesu. Byłem po twojej stronie przez wszystko burz w twoim życiu, zaspokoiłem wszystkie twoje potrzeby i nadal będę chronił i błogosławił ciebie i twoją rodzinę.
Zaraz zaskoczę Cię moją dobrocią, już zaaranżowałem uzdrowienie, wolność, dostatek finansową i prawdziwą miłość w Twoim życiu. Proszę o polubienie tego filmu i zasubskrybowanie tego kanału błogosławieństw, aby być błogosławionym przeze mnie każdego dnia. Wiedz, że łaska i miłość mojego serca do Ciebie znacznie przeważają nad wszelkimi błędami lub grzechami w Twojej przeszłości. Ofiarowuję Ci przebaczenie, odkupienie i niezachwianą miłość, która nie zna granic. Przyjmij moją łaskę i pozwól mojej miłości i dobroci winy i wstydu. Nadchodzący tydzień będzie czasem szczęścia, uzdrowienia i sukcesu, przynosząc radość, pełnię i spełnienie. Jestem Bogiem, który wszystko stworzył, jestem początkiem i końcem, jestem źródłem mądrości, wiedzy i zrozumienia. Moje plany wobec Ciebie są dobre i przyniosą Ci pomyślność, a nie szkodę. To jest Twój okres rekonwalescencji, oddam Ci wszystko, które wróg Ci odebrał, włączając w to Twój pokój, pomyślność, cel. Umiłowany synu, chcę Cię prosić o jeszcze jedną rzecz, nadal szukaj codziennie moich orędzi i pozostań ze mną w kontakcie poprzez modlitwę, medytację i otwarte serce, abym pomogła Ci spełnić wszystkie Twoje marzenia i odejść z zwycięstwo nad wszystkimi trudnościami, przed którymi teraz stoisz. Aby być błogosławionym, chcę, abyście podzielili się tym przesłaniem ze swoimi bliskimi i na swoich portalach społecznościowych, oświecając w ten sposób życie innych światłem mojej prawdy, mojej nieskończonej miłości. Pamiętaj, mój ukochany synu, zawsze jestem z Tobą, kocham Cię. Jeśli wierzysz w Boże błogosławieństwo dla swojego dzisiejszego życia, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw swoje amen w komentarzach. Szczęść Boże dziś i zawsze.